Yo, siemanko, z tej strony Blaze. W dzisiejszym odcinku wbijamy Cordeliusa na 45. rangę. Zobaczymy, jak wyjdzie. Okej. Lecimy na początku po Power Cube. Już mamy dwa. Mortis od nas ucieka. O, tam Czanetka się pija. No i skinęła. A Kit nas atakuje. No i sobie stąd poszli. Tam jest Edgar, kręci się. A psiknę sprayem sobie takim. Ciekawe, czy to nas podejdzie. No i zabity. Ktoś jest na dole, idziemy na tu. Okej, on na nich skacze, ale akcja. Ja złapałem Edgara i go zabiłem, a Kit skoczył na Kita i go zabił. Już mamy top 3. Gdzie oni są? Na górze ich nie ma. To pewnie są na dole. No już wielkie starcie. 8 i 6 kemów. Chyba to przegramy. Kit użyj hipercharge'a, no. Boże, sepsu. Co on robi? Mógł użyć hypercharge'a wcześniej. Ale wygraliśmy, to się liczy. Widzimy się w następnym odcinku. Pa, pa!